O tym produkcie chętnie opowiem jako trochę o ciekawostce w zasadzie już obecnie. Mianowicie jest to pierwszy w historii w ogóle produkt, jaki został wyprodukowany i opatentowany przez Pacsafe, czyli taka siatka, sam produkt zresztą nazywa się Pacsafe, czyli Pacsafe marki Pacsafe, czyli stalowa siatka, od której się w ogóle wszystko, cała historia marki i tych wszystkich wynalazków rozpoczęła. Jaka z tym historia? Otóż dwóch założycieli firmy kiedyś było studentami i podróżowali po świecie jako autostopowicze i zawsze brakowało im tej odrobiny swobody, kiedy gdzieś udawali się w jakieś interesujące miejsce. Jeden z nich, no niestety, musiał zawsze zostawać, czy to na plaży, czy w jakimś yy, ciekawym miejscu, zostawać i pilnować ich całego dobytku, czyli dwóch plecaków. Myśleli sobie wtedy, ok, fajnie by było mieć rozwiązanie, które pozwoli nam zabezpieczyć te plecaki i cieszyć się radością podróżowania i przebywania w nowych miejscach razem z kimś, z drugą osobą. I tak powstało to rozwiązanie Pacsafe, czyli stalowa siateczka, stalowa taka o komora, stalowa siatka, która w tej chwili występuje w zalaminowanej wersji, nieco cieńszej we wszystkich akcesoriach Pacsafe'a, czyli i już plecakach, torbach, torebkach damskich, torbach podróżnych. Jak ją zastosować? No to nie jest takie trudne, natomiast warto zawsze przeczytać instrukcję albo obejrzeć do końca ten nasz filmik instruktażowy. Otóż, kiedy otworzymy sobie tutaj wnętrze tej siatki i próbowalibyśmy tutaj teraz coś wsadzić, to się okaże, że ej, halo, no to ta siatka jest nierozciągliwa, nie można tutaj nic zmieścić. Cały sekret zakładania i zabezpieczania bagażu polega na tym, że z jednej strony łapiemy ten fioletowy dysk, drugą ręką po przeciwnej stronie i teraz rozciągamy całość. O, i to jest już widać kształt naszego przyszłego bagażu, który zamierzamy zabezpieczyć. Jakby to wyglądało na żywo, już demonstruję. Składamy jeszcze raz. Będziemy się posiłkować taką dużą torbą podróżną. To, torba jest na kółeczkach. Wielokrotnie już używana i przetestowana przeze mnie w podróży, sprawdza się znakomicie. No i teraz, stosując się do naszej zasady, z jednej strony łapiemy za dysk, drugą ręką z drugiej strony rozchylamy całość. Tu nam się otwiera ta przestrzeń do założenia tego na, na bagaż. Hop i hop. Później po założeniu tej siatki, to teraz sobie odwrócimy całość.
Kiedy mamy taką walizkę i taki bagaż jak ten, czyli z kółkami, to musimy chwilę więcej czasu poświęcić na ułożenie dokładne tej siatki, dlatego że zależy nam przecież na tym, żeby te kółka cały czas pracowały i się kręciły. To chwilę, yy, chwilę więcej zajmuje. Przy zwykłym plecaku tutaj nie ma tego problemu. Dobra, mniej więcej bagaż jest ułożony i wykorzystujemy teraz to opatentowane zamknięcie do ściągnięcia całości. Tak, musimy zobaczyć, na ile tych specjalnych takich łezek, łesek nam wystarczy, żeby mocno ściągnąć bagaż. O, tutaj, to już chyba jest maks. Zatrzaskuję tą łezkę w tym zabezpieczeniu, tak. A teraz nadmiar. <clears throat> Gdybym miał zostawić całą walizkę w jakimś miejscu bez opieki, wykorzystałbym ten nadmiar linki do tego, żeby ją przypiąć i wpiąć, o, tutaj przez to zabezpieczenie, kłódeczkę dołączoną. I wtedy, kiedy tutaj znajduje się kabłąk kłódki, nie mam możliwości już z powrotem przewleczenia tej, tej, tej karbonowej łezki przez ten otwór. Ten plastik, który tutaj widzicie, bo czasami się pojawiają pytania, ok, no dobra, ale może ktoś weźmie zapalniczkę i spróbuje nam, nie wiem, stopić ten plastik i wtedy się dostanie. Nie, to, ten materiał to jest polikarbon. To jest materiał, który jest wykorzystywany na przykład do laminowania szyb kuloodpornych. Tutaj jest barwiony, więc on jest po pierwsze odporny bardzo mechanicznie, a po drugie odporny na y, takie przeciętne temperatury, bo on się topi tam w powyżej tysiąca stopni, a zapalniczką możemy uzyskać temperaturę, nie wiem, może góra osiemset stopni. Także spokojnie tak zabezpieczony bagaż y, można zostawić gdzieś bez opieki. Przylega dokładnie. I teraz ten dysk, o którym wspominaliśmy na początku, czyli to, kiedy znajduje się u góry naszego bagażu, wskazuje, że ok, całość jest dobrze i prawidłowo założona. Teraz w drugą stronę zdjęliśmy już siatkę z bagażu i pokażę Wam sposób, jak najłatwiej ją z powrotem zmieścić do tego pokrowca. Ściągamy tych kilka łezek sobie, żeby skrócić ten nadmiar linki, żeby nam się tutaj to ładnie ułożyło. O, dobra. I wystarczy to na, właśnie, czy na stole, czy na podłodze po prostu ułożyć dosyć swobodnie. Ona się sama układa w ten swój kształt. Yy, już mniejsza raczej nie będzie, w związku z tym bierzemy ją w dwie ręce, składamy na pół i wsuwamy z powrotem do pokrowca.
Hop, można potrząsnąć, żeby się to ładnie ułożyło. I już. Tu mamy rzepik, który nam pomaga to yy, umiejscowić sobie. Hop i hop. Dobra, zamknięte.